Cześć, witam Was w kolejnym filmie na kanale, ja jestem Piotrek. Dzisiaj trafiła do mnie przesyłka od Xblitza z najnowszymi produktami właśnie tego producenta. Są one tutaj obok mnie i w związku z tymi produktami i z marką Xblitz mam dla Was taką ciekawą informację. Właściwie jest to konkurs, w którym głównym sponsorem jest firma Xblitz. Może zacznijmy od tego konkursu. Co możecie wygrać w tym konkursie? W tym konkursie możecie wygrać rejestrator trasy Xblitz NAVIIGPS. Takie urządzenie, które u mnie będzie testowane przez najbliższe tygodnie. Wynikami tego testu podzielę się z Wami już, myślę, po nowym roku. Takie urządzenie, urządzenie będzie można wygrać w konkursie Xblitza. Co musicie zrobić, aby wziąć udział w tym konkursie? Musicie subskrybować mój kanał na YouTube, musicie polubić fanpage Xblitz na Facebooku i musicie napisać w komentarzu pod postem, do którego link znajdziecie w opisie tego filmu. W komentarzu piszecie święta z piteras kropka pl i Xblitz. Jeżeli wypełnicie te kroki, zasubskrybujecie mój kanał, polubicie profil Xblitz na Facebooku oraz napiszecie w komentarzu pod tym danym postem święta z piteras kropka pl i Xblitz, bierzecie udział w konkursie. Konkurs potrwa tydzień, czyli od trzynastego grudnia do dwudziestego grudnia. dwudziestego grudnia to ostatni dzień konkursu. Do północy macie czas. Potem my będziemy razem z Xblitzem losować jedną osobę spośród tych, które wezmą udział i do tej jednej osoby Xblitz wyśle właśnie taki rejestrator. Jest to, jeszcze raz powtórzę, Xblitz NAVIIGPS, rejestrator trasy z G P S-em. A już poza konkursem chciałem Wam w tym filmie przedstawić unboxing właśnie tych urządzeń. Są to, jak wspomniałem wcześniej, Xblitz NAVIIGPS, czyli rejestrator trasy. Jest to Xblitz Ready, czyli kamera I P od Xblitza oraz kamera sportowa o nazwie Xblitz Action cztery K. Zapraszam na unboxing. Na początek urządzenie, które możecie wygrać w tym konkursie, o którym wspominałem, Xblitz NAVIIGPS, rejestrator trasy z G P S. Macie zdjęcie produktu, takie podglądowe, razem z tym, jak jest ono zbudowane, logo Xblitz. Kilka podstawowych informacji: Full H D, precyzyjny obiektyw, tryb nocny, kąt sto czterdzieści stopni, W D R, G P S. Czym jest W D R? Tak pokrótce powiem, że W D R pozwala na odpowiednie doświetlenie pierwszego i drugiego planu. Jeżeli pierwszy plan jest za bardzo oświetlony, a drugi gorzej, oto odpowiednio ten W D R dostosowuje tą jasność, byśmy mogli, e, wi-, widzieć wszystko z pierwszego planu i z drugiego planu jednakowo. Tak to mniej więcej wygląda. Tu mamy zdjęcie takie reklamowe, e, tego Jak nagrywa ten rejestrator. Mamy specyfikację, jak ktoś chce sobie przeczytać, to na stopklatce ma taką możliwość, dokładnie o tym sprzęcie. Dokładna specyfikacja będzie oczywiście podana w recenzji. No my bierzemy się za otwarcie te, tego pudełka, nie przedłużając. No i wita nas oczywiście na samym początku sam rejestrator. Ja sobie go wyjmę z tego pudełeczka, do niego za chwileczkę przejdziemy. Co mamy z akcesoriów? Mamy oczywiście przyssawkę do szyby samochodowej. No tak ona wygląda. Mamy oczywiście kabelek, którym będziemy zasilać to urządzenie. Dosyć długi. Podam dokładnie tą długość w recenzji tego urządzenia. Mamy oczywiście ładowareczkę, którą wpinamy do zapalniczki w samochodzie, do gniazda zapalniczki. I mamy mniejszy kabelek, krótszy, który pozwala na podpięcie rejestratora do komputera i zgranie materiałów. A na końcu mamy instrukcję obsługi dla lubiących czytać. Tak to mniej więcej wygląda. Teraz przejdziemy sobie do samego rejestratora. No fajnie, ładnie, bezpiecznie zapakowany. Tak wygląda rejestrator. Mamy całkiem fajny i całkiem duży jak na takie urządzenie wyświetlacz, logo Xblitz w górnej części, kilka przycisków, jakieś tam menu, góra, dół, przycisk OK potwierdzający, jeszcze folika na wyświetlaczu. Na górze mamy miejsce na uchwyt samochodowy. Po tej stronie mamy wszystkie interfejsy wraz z przyciskiem reset. Na dole tabliczka jakaś tam znamionowa. No i po tej stronie mamy włącznik oraz slot na kartę micro S D. Jeśli chodzi o stronę obiektywu, mamy obiektyw, mamy jakiś tam mikrofon z przodu, czy to mikrofon, czy to głośnik, o tym opowiem w recenzji. No, z tej strony naprawdę to urządzenie jest ładne, naprawdę przyciąga wzrok. Full H D tysiąc osiemdziesiąt p, całkiem fajnie wyglądający rejestrator. Będzie jego recenzja, myślę, tak jak mówiłem wcześniej, na początku jakoś stycznia, także dowiecie się dokładnie, jak to urządzenie nagrywa. Jeszcze taki szybki rzut okiem na to, co dostajemy w pudełku. Rejestrator, uchwyt, kabel, wtyczka do zapalniczki oraz krótszy kabel do transmisji danych. Kolejnym urządzeniem jest Xblitz Ready, czyli kamerka I P. Coś podobnego jak prezentowany wcześniej Xblitz I C. Do użytku domowego, do użytku w biurze czy też w sklepie. Mamy ruchomy obiektyw, także możemy za pomocą aplikacji tą kamerą bez problemu sterować. Kilka podstawowych informacji możecie sobie na stopklatce to wszystko na spokojnie wyczytać. Mamy tutaj Facebooka Xblitza, tu mamy zdjęcie wraz z Q R kodem, który odnosi nas do aplikacji, do pobrania aplikacji, która steruje tym urządzeniem. Tak wygląda pudełeczko biało-czerwone, charakterystyczne dla Xblitza. My bierzemy się za unboxing, a w środku znajdziemy instrukcję obsługi, znajdziemy kamerkę, do której za chwilkę przejdę, znajdziemy kabelek U S B, micro U S B, znajdziemy uchwyt do przymocowania do ściany, znajdziemy ładowarkę czy też zasilacz, taki adapterek jak do telefonów Apple.
No i mamy jeszcze kołki, które nam pozwolą przymocować tą kamerkę do ściany. Jeżeli chodzi o samą kamerę, w kolorystyce białej obudowa, logo Xblitz w dolnej części, na górze obiektyw wraz z sensorem, który odpowiada na przełączanie się między trybem dziennym a nocnym. Na samej górze gniazdo na kartę pamięci, przycisk reset, jakiś głośniczek z tyłu wraz z antenką do Wi-Fi, gniazdo micro U S B do ładowania, a od spodu znajdziemy miejsce na przykręcenie właśnie tego elementu, którym będziemy mocować kamerkę do ściany. Tak ona wygląda. Ja tutaj podejrzewam, że gdzieś na dole znajduje się również dioda informująca o pracy, aczkolwiek o tym dowiecie się dokładnie w recenzji. Jeszcze taki szybki rzut, e, okiem na to, co dostajemy. Tak się prezentuje cały zestaw. A teraz ostatni zestaw, jaki do mnie trafił, jest to Xblitz Action cztery K, kamera sportowa z Wi-Fi, nagrywająca, jak nazwa mówi, w cztery K Ultra H D. Pudełko charakterystyczne jak dla kamerek sportowych, sportowych Xblitza. Tu mamy napisane mm, kilka podstawowych informacji: H D M I, cztery K Full H D trzydzieści klatek na sekundę, no i oczywiście, e, Full H D, Xblitz cztery K, kamera sportowa, e, waterproof. I po tej stronie mamy logo Androida, co sugeruje, że aplikacja, którą możemy pobrać, e, wspiera również Androida i na nią jest dostępna, na niego jest dostępna. Mamy iOS-a, e, mamy slow motion wbudowany w kamerę, no i wodoszczelność do trzydziestu metrów. E, tak wygląda tutaj przez ten bezbarwny plastik ta kamerka. My nie przedłużając bierzemy się za otwarcie. No i mamy, słuchajcie, samą kamerę i całą masę akcesoriów. E, ja kamerkę sobie wyjmę, natomiast, e, na akcesoria rzucimy okiem, bo, e, trudno jest o wszystkim powiedzieć dokładnie. Mamy jeden uchwyt, mamy kolejny uchwyt, e, mamy jeszcze jeden uchwyt, mamy adapter do ładowania, e, tej, e, baterii w tej, e, w tej kamerce. Mamy kolejny uchwyt z takim klipsem, jeszcze jeden uchwyt, to jest od adapterka. Mamy tutaj uchwyt na statyw, możemy sobie kamerę wpiąć i przykręcić do statywu. Mamy ściereczkę do obiektywu, mamy kabelek micro U S B do ładowania i do transmisji danych. Mamy jeszcze jakiś inny uchwyt, mamy tutaj uchwyt na kierownicę na przykład. Kolejny, kolejne dwa uchwyty z taśmą dwustronną, możemy sobie te uchwyty przykleić do niej, do nich podłączyć kamerę. Mamy kolejne takie szkiełko do tej obudowy wodoszczelnej, które jeżeli poprzednie porysowaliśmy, możemy to bez problemu podmienić. Mamy paski, które nam pozwolą przymocować chociażby do kasku taką kamerkę. Mamy trytytki, czyli opaski zaciskowe. No i mamy jeszcze stalową linkę i dwa razy taśmę dwustronną, piankę właściwie dwustronną, która nam pozwoli przymocować do innych powierzchni taką kamerkę. No i na końcu sama instrukcja obsługi. Jeżeli chodzi o samą kamerkę, Trochę bałagan mi się tu zrobił, aczkolwiek ona wygląda właśnie tak, zamknięta w tej wodoszczelnej obudowie. Możemy sobie to w każdej chwili bez problemu wyjąć i po wyjęciu mamy już samą kamerkę dostępną, bardzo ładnie wyglądająca, z bardzo fajnego tworzywa, obudowa z bardzo fajnego tworzywa, obiektyw Xblitz cztery K trzydzieści F P S Wi-Fi, przycisk jeden, przycisk drugi, interfejsy, tutaj wszystkie przyciski, wyświetlacz w tej części, tu mamy akumulator, tu mamy te interfejsy wszystkie. Tak wygląda ta kamerka. Kamerkę również będę testował, e, opinią e, podzielę się z Wami w recenzji tego urządzenia. Na tę chwilę się z Wami żegnam. Dzięki Wam serdeczne za uwagę. Pamiętajcie o konkursie, o którym wspominałem wcześniej. Wszystkie informacje dokładne są oczywiście w opisie tego filmu. Do zobaczenia kolejnym razem. Cześć!